Wstałam, jest coś. I tutaj mam przygotowane wszystko. Szybko. I się przebieram, więc widzimy się zaraz. Bum. No, prawie skończyłam. Muszę jeszcze założyć rajstopy. Tak, my new harder. Bardzo lubię te kreski, szczerze. I się zastanawiam, bo używam do tego paletki Fagaty, tej nowszej. I polecam wam bardzo właśnie Bambi Toxic. Akurat Toxiciem robię te kreski. One najlepiej wychodzą. Właśnie Toxiciem. I się zastanawiam, czy nie dodać jeszcze jakiegoś błysku, chyba dodam na nos Euforię. Ja bardzo lubię, jak mam taki błyski na nosie. To jest takie, wiecie, fajne. No, to się trochę świecicie. Ja bardzo lubię na przykład ten błysk Euforia. Taki, wiecie, on jest taki spokojny. Tak się prezentuje cały look. Tutaj jeszcze dodałam błyski. I tu. W lustrze w realu to w ogóle o wiele lepiej. O, jaki kadr. Dobra, mniejsza. Czekajcie, wyczyszczę was. Teraz lepiej widać. Dobra. Ja się idę teraz ogarnąć z tymi rajstopami. I ogarnąć walizkę, bo jeszcze się nie spakowałam. I obudzę tutaj mojego tatę, który śpi teraz bardzo mocno. W sensie nie aż tak mocno, bo już dzisiaj otworzył oczy, ale poszedł spać dalej. A kierowca mówca też musi być gotowy. Także ja klasycznie sobie tutaj poprawię jeszcze na powiece. Jednej, drugiej. Ja właśnie wróciłam z szafki i w dzisiejszym zadaniu przewidujemy hot doga. Do u mnie jest jeszcze soczek taki słodki, on jest strasznie musiałam go wziąć. Poza tym to jest mój ulubiony smak. Boróweczki na drogę do Warszawy i tam nawet te kanapeczki. A ja sobie zjadłam hot doga.
W ogóle mój faworyt to jest ten hot dog. To jest, słuchajcie, parówka z szynki i ketchup. Uwielbiam. Ja w ogóle uwielbiam hot dogi także. No. Mój tata skończy tą ostatnią sprawę. Ja w międzyczasie umyję się i umyję włosy. I to będziemy zbierać. No jeszcze muszę się pakować, ale to już odbieramy na historię. Także ja teraz zjem w samotności i wypiję. Pójdę już się spakować, przygotuję sobie tylko żel i pójdę szybko umyć włosy. I się wykąpać. No, klasycznie z powrotem się ubiera w tą sukienkę i w ogóle. Mój tata się dopakuje i lecimy. Bo mamy dzisiaj na 19:30 w Warszawie spektakl oszustów. Szczerze jestem bardzo ciekawa, bo nigdy nie byłam w teatrze, w którym jakby siedzenia są i od tej strony sceny, i od tej. I to jest scena, i tutaj masz siedzenia, i tu. Także jestem bardzo ciekawa. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Szczerze mam nadzieję, że ciekawie. No bo to myślę, że na tym polega, żeby się w sumie w teatrze dobrze bawić. No to ma być jakaś komedia. Ja teraz dojem. No. No, słyszeliście już tą sprawę. Muszę umyć włosy, a mam makijaż. Życzę powodzenia. O ja pierdolę. Nigdy nie umyłam włosy. Teraz muszę je rozczesać. Umyję szybko ciało, spakuję się i lecimy do Warszawy. Okej, widzimy się, jak już się umyję i jak już się spakuję. Najbardziej prawdopodobną datą będzie już samochód.
Rośnice zapalili. Niepalący Berlioz odmówił. Trzeba zbyć jego argumenty w następujący sposób. Tak, człowiek jest śmiertelny, nikt temu nie zaprzeczy. Sęk jednak w tym. Nie zdążył jeszcze wypowiedzieć.
Dzień dobry. Jesteśmy godzinkę, półtorej godzinki od Warszawy. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Jedziemy wtedy jeszcze odebrać jedną osobę. Nawet dwie chyba. Aha, dobra. I lecimy wtedy do Teatru Polonia prawdopodobnie. This is the plan. <laughs> Na oszustów, tak jak już mówiłam. I nie wiem, kiedy się zobaczymy. Do widzenia. Ile świateł. Te światełka żyją, okej. Musiałam sprawdzić. Ale to są w ogóle takie światełka, jak są na choince. Czaisz?
Nie, nie czuję. Ale Zuzek.
Ojeju. Dzień dobry. Słuchajcie, to już na koniec dzisiejszego vloga. Wróciłam już z Warszawy od wczoraj. Jestem już z powrotem w Gdyni. Jutro wracamy na wieś i pokażę Wam szybciutko, co ogółem dorwałam. Więc zacznijmy może od czegoś, co na mnie na serio konkretne znaczenie i jest dla mnie według mnie ważne i myślę, że tego nie zapomnę. To słuchajcie, w Ochtarze dorwałam właśnie taką ulotkę, można powiedzieć. I na serio mega się cieszę z tego, że ją mam. <laughs> I no, to jest taka mini miniaturka tego, co Wam pokazywałam gdzieś w trakcie tego filmu. Następną rzeczą, i mam ją centralnie na ręku, jest, ojej, nie wiem, czy widać, czy widać, taka opaska z Hard Rock Cafe. Jest ona na serio, kosztowała 5 zł w ogóle, co dziwne. Tak mi się będzie łatwiej nagrywało. Więc ogółem nie była to droga bransoletka, a na serio jest super i myślę, że to będzie fajna pamiątka i myślę, że będę ją nosić na raz, nie dwa na pewno. Aha. Battery. Moje słowki. No i dzisiaj byłam w Biedronce, w sensie chciałam iść początkowo do Rossmanna, wydrukować zdjęcia. Słuchajcie, okazało się, że jak tylko doszłam do kolejki, to mnie wywalili z tej kolejki i nie mogłam już z powrotem wejść. Także no. I poszłam do Biedronki i pokażę Wam teraz też, co kupiłam w Biedrze i są to aż 4 produkty, to jest okropnie dużo. Więc najpierw... <laughs> Kto?
Któż by się spodziewał, że kupiłabym Magdę Ciecką? Wszyscy się tego spodziewali, także no. Zielona, zielona. Przepraszam za dużo TikToka. I teraz słuchajcie, są to produkty nowe albo stare w sumie w części. I chodzi mi tutaj o pomadki Dominika Rupińskiego. Mam i różową, kupiłam wszystkie trzy. I niebieską. I tą nową fioletową. Jak na razie najbardziej szczerze, jeśli chodzi o zapach, to ta fioletowa najlepiej według mnie pachnie. Tak one wyglądają razem. O, i moja torebka w kaczki. W sensie w kaczkę w sumie. No, ale jeszcze są tam kaczki, to w kaczki. Nie wiem. Teraz jeszcze myślę, że posiedzę, zmontuję do końca dla Was ten film, bo teraz już to robię w sumie po pierwszym montażu. I teraz będę musiała jeszcze domontować wszystko w CapCucie, ponieważ nie mogę, w sensie nie potrafię dodawać napisów na moim, że tak powiem, montaży, aplikacji do montażu. Więc tą część dodam w CapCucie i tam też dodam wszystkie napisy. I mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodobał, bo dla mnie na serio to było mega dużo emocji. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że otworzyłam teraz nowe konto na TikToku i jest to konto pod tytułem Books from Poland, gdzieś tutaj może się wyświetli nazwa albo nie wiem. I postaram Wam się też dać nazwę do tych moich wszystkich kont w opisie. I do Instagrama i tam, w sensie nie linki, ale po prostu wiecie, jakieś info, jak mnie znaleźć w ogóle i też dam Wam nazwę do drugiego kanału, bo no nie wszyscy jeszcze wiedzą, że posiadam drugi kanał. A ja teraz lecę, w sensie teraz będę lecieć oglądać jeszcze przez chwilę Grę o Tron. Jutro rano wstaję i idę wydrukować te zdjęcia. No i jadę się przepakować, bo w piątek znowu mam wyjazd, tym razem jadę na offroad. I na offroadzie, słuchajcie, nie będzie już tak łatwiutko jak w Warszawie. I muszę jeszcze przemyśleć jedną bardzo poważną kwestię, bo to są jednak pieniądze, a mianowicie następny wyjazd do Warszawy, następny teatr, tym razem na Odyseję, historię dla Hollywoodu z Magdą Ciecką i myślę, że raczej pojadę. Bo teraz sobie tak zrobiłam.
Teraz sobie tak pomyślałam, okej, będę miesiąc w miesiąc jeździć do Warszawy, do teatru. Będę teraz w wakacje jeździć tylko do 7. piętra, no niestety. A to dlatego, że to jest teatr prywatny i po prostu tam nie mają tej przerwy na wakacje, tak samo jak, no nie tak jak ma Nowy Teatr, Och Teatr czy Teatr Polonia. Oni mają właśnie te przerwy i to mnie denerwuje trochę. Ale w każdym razie mam nadzieję, że w tym roku mi się uda jednak dopiąć tego miesiąca, że tak powiem, miesiąc po miesiącu jechać do tego teatru i do Warszawy, bo na serio dużo spektakli jest do zobaczenia. Ja chcę zobaczyć między innymi Upadłe Anioły, chcę zobaczyć jeszcze na pewno tu właśnie Odyseję, chcę pójść na Francuzów, chcę pójść na wiele innych spektakli, których nie ma teraz aktualnie. Teraz będą Francuzi i będzie Odyseja. Zastanawiam się nadal, czy nie jechać do Francuzów. Ale myślę, że wybiorę Odyseję. Historię dla Hollywoodu, dlatego że będzie to dla mnie, myślę, że jeszcze łatwiejsze. A co do oszustów, jeśli ktoś lubi warszawskie teatry, to bardzo polecam. Szczerze, bardzo mnie to <laughs> bawiło. Także polecam serdecznie oszustów w Och Teatrze. Od razu mówię, Och Teatr jest w innym budynku niż Teatr Polonia. Ja się o tym skapnęłam dopiero co w trakcie trasy. Na moim Instagramie, jeśli ktoś mnie obserwuje, jest tam na bieżąco, to raczej wie, jak przebiegał jakby całość. Ja wam też tam dodałam jakiś skrawek z Instagrama, jakieś tam zdjęcie, nawet dwa zdjęcia i filmik, jak widzieliście. I zapraszam Was jeszcze raz serdecznie na oszustów do Och Teatru w Warszawie. No, tutaj Wam mogę nawet dać, że tak powiem, zatrzymajcie sobie, jeśli chcecie, to ten. I no. This was my favorite one. Yep, I love you. <laughs> Uwielbiam go na serio, no. A w ogóle śmieszna sytuacja związana z tym, bo z moją koleżanką, w sensie z moimi znajomymi i z moim tatą czekałyśmy później po teatrze pół godziny około, aż Filip Pławniak wyjdzie, nie wyszedł <laughs> głównym wyjściem. I było nam bardzo smutno, ale no i nadal przeżywa. <laughs> Ale dobra. W każdym razie to tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i odsyłam Was do reszty moich filmów. Zapraszam też do komentowania, że tak powiem, jakieś pomysły na filmy poproszę. I to tyle. Pa! Ojej, mam dziwny głos, pan.